I ruszyły. Nie ma chętnego, jest Badgi Pompadour. On poprowadził, ależ Nimrod jak się niesie. Jest na drugim miejscu, na trzeciej pozycji Mujmin Muscat. Lindal Sanakin, mocno też trzymany Mejdan Pekossak. Aisha Al-Sania na ostatniej pozycji Magdy Solari. Nimrod objął prowadzenie. Na drugiej pozycji Badgi Pompadour. Nimrod, Badgi Pompadour, Mujmin Muscat, razem z nim Lindal Sanakin. Na piątą pozycję poprawia Mejdan Pekossak, galopuje razem z Aishą Al-Sanią i na ostatnim miejscu wciąż Magdę Solari. W zakręt wprowadza stawkę Nimrod, jeszcze około tysiąca metrów do celownika. Nimrod bardzo szeroko Lindal Sanakin, bliżej kanatu Badgi Pompadour, między nimi Mujmin Muscat i za nimi Mejdan Pekossak. Dalej Aisha Al-Sahania i Magdę Solari. I za moment konie pojawią się na prostej finiszowej. Wyprowadza Nimrod. Nimrod przy wewnętrznej atakuje Badgi Pompadour. Nimrod, Badgi Pompadour. Badgi Pompadour, Nimrod tu bardzo ładnie finiszuje Magdę Solari środkiem toru. Badgi Pompadour, Magdę Solari. Magdę Solari, Badgi Pompadour walczą o zwycięstwo. Magdę Solari i Magdę Solari wygrywa na drugim miejscu Badgi Pompadour, trzeci Nimrod.